Poniedziałek, 12 sierpnia, Karolina Paras, witam Państwa i zapraszam na informacje piotrkowskie. Uczniowie cieszą się wakacjami, a w ich szkołach praca wre. Wszystko za sprawą remontów, które przechodzą placówki. Modernizacja sali gimnastycznej w pierwszym liceum ogólnokształcącym, wymiana dachu w trzecim liceum czy wymiana instalacji elektrycznej w przedszkolu numer 7. To tylko niektóre z nich. W szkołach prowadzone są jednak nie tylko remonty, ale i większe inwestycje, które pochłoną ponad 3 miliony złotych.
Centrum Kształcenia Praktycznego, szkoły podstawowe nr 11 i 13. To placówki, które w tym roku przechodzą termomodernizację. To nie tylko technologiczny krok w kierunku XXI wieku, komfort pracy zarówno dla uczniów i nauczycieli, ale także duże oszczędności.
Jeśli chodzi o termomodernizację, to łączy się ona z podłączeniem do sieci cieplnej, czyli podłączenie do sieci cieplnej oznacza automatycznie oszczędności na prowadzenie jednostki, ponieważ nie będzie potrzeby zakupu węgla, no, ograniczone też będzie zatrudnienie w jednostkach, czyli to są jeszcze są te jednostki, które w przypadku jedenastki i CKP one sprawiały szereg kłopotów, no, między innymi mieszkańcom poprzez to, że na przykład komin dymił.
Podczas gdy w Centrum Kształcenia Praktycznego prace są już bardzo zaawansowane, to w trzynastce dopiero się rozpoczynają, bo to inwestycja dwuletnia.
Inwestycja przewidziana jest na 2 lata. W tym roku dotyczy ona wymiany okien oraz docieplenia ścian, no i malowania oczywiście szkoły, a w przyszłym roku, wczesną wiosną, powinny rozpocząć się prace związane z wymianą węzła cieplnego, modernizacją tego węzła.
Gdy młodzież odpoczywa na wakacjach, również w innych budynkach intensywnie trwają prace związane z remontami. W trzecim liceum wymieniany jest dach. Uczniowie pierwszego liceum z kolei w nowym roku szkolnym WF będą mieli w odnowionej sali gimnastycznej. Oprócz modernizacji sali na niskim parterze wymieniana jest także instalacja centralnego ogrzewania.
Z jednej strony jest to taki kłopot i organizacyjny, i czasowy, ale bym powiedział bardzo miły kłopot. Właśnie dzisiaj nawet z panią kierownik rozmawialiśmy gospodarczą, że to nie jest niby, że własne, ale jednak oko cieszy, że jednak coś się zmienia, że będzie lepiej, inaczej, czyściej.
W Chrobrym nie tylko w wakacje prowadzone będą prace remontowe. Przypomnijmy, w ramach projektu Trakt Wielu Kultur 2, na który miasto pozyskało 17 milionów złotych z Unii Europejskiej, będzie przeprowadzona renowacja budynku, która rozpocznie się najprawdopodobniej jesienią. Remont Chrobrego obejmować będzie m.in. naprawę elewacji oraz wymianę dachu.
Prawie jak w kinie, a jednak inaczej. W niedzielę można było się cofnąć w czasie i poczuć klimat niemego kina. Radziecki film Szczęście z 1934 roku pokazano w Piotrkowskim Muzeum. Projekcji towarzyszyła muzyka grana na żywo. Bez efektów specjalnych, kolorowych zdjęć, wielkiego ekranu czy zabawnych dialogów. Kino też może być ciekawe. Pokazała to frekwencja podczas niedzielnego pokazu niemego kina w Piotrkowskim Muzeum. Tutaj nie chodziło o wartką akcję czy zapierające dech w piersiach sceny, ale ten niepowtarzalny klimat dawnego kina.
Zaciekawiła mnie ta propozycja, coś innego, nietuzinkowego. No myślę, że warto przyjść <laughs> na niemy film.
Na niemy film.
Może być ciekawy, kiedy muzyka do niego jest grana na żywo. To jest na pewno jakaś atrakcja rzadko spotykana. Film niemy możemy sobie obejrzeć w domu, ale na pewno żadna orkiestra na żywo nie zagra. A tutaj mamy taką możliwość.
Film opowiadał historię radzieckiego rolnika. Pełen zabawnych sytuacji, momentami zaskakiwał. Przez to poczucie humoru emisję wstrzymano na 40 lat. Film ponownie pokazano w latach 60. W Piotrkowie, podobnie jak to bywało w starych kinach, emisji towarzyszyła muzyka grana przez kwartet Jorki.
No a całą urodę stanowi muzyka grana na żywo. Kiedyś w kinach występował pianista, równie ważny jak projekcja obrazu, a w tym wypadku, w aktualnym naszym zespół właśnie trzyosobowy, którego klimatyczna muzyka towarzyszy projekcji.
To już druga taka projekcja w Piotrkowskim Muzeum. 2 lata temu piotrkowianie mogli obejrzeć niemą wersję Janosika. A teraz w naszym serwisie czas na muzyczne informacje. Muzyka nie tylko łagodzi obyczaje, ale również wspiera tych, którzy takiego wsparcia potrzebują. Tak jak bohater piątkowego koncertu Uratujemy Cię. W Miejskim Ośrodku Kultury zaśpiewali młodzi, utalentowani artyści. Koncert dedykowano Sylwkowi Jończykowi. Muzyka, która rozbrzmiewała w piątkowy wieczór w sali widowiskowej Miejskiego Ośrodka Kultury, miała swój cel. Zarówno organizatorzy, jak i artyści, którzy włączyli się w akcję Uratujemy Cię poprzez koncert, chcieli zwrócić uwagę społeczeństwa na problem wykluczenia osób uzależnionych od alkoholu. Muzyczna impreza dedykowana była Sylwkowi Jończykowi.
Myślę, że to jest dosyć taki problematyczny temat. Ludzie niechętnie pomagają osobom, które są uzależnione od alkoholu, bądź mają jakiekolwiek problemy. Tak, jeżeli widzimy człowieka, który leży na ulicy, tak naprawdę przechodzimy koło niego, nawet nie zatrzymując się na sekundę, żeby mu pomóc. Stwierdziłyśmy, że Sylwek jest na tyle wartościową osobą, że warto wyciągnąć do niego rękę i w ogóle zwrócić uwagę szerszego społeczeństwa na to, że taki problem istnieje i że te osoby warto jednak wyciągać do normalnego życia. Tak?
Podczas koncertu wystąpili znani młodzi artyści, największe talenty piosenki artystycznej w Polsce. Niektórzy z nich, by zaśpiewać charytatywnie dla Sylwka, jechali do Piotrkowa ponad 7 godzin. Dla nich to nie był zwykły występ.
To nie jest festiwal, to nie jest konkurs. Wszyscy spotkaliśmy się tutaj jako przyjaciele, walcząc o jedną rzecz. I jeszcze fakt, iż robimy to charytatywnie, to tym bardziej jest dla nas ważne, ponieważ każdy z nas mógł dać to, co kocha, to, co potrafi najlepiej robić i to chyba jest najważniejsze w słusznej sprawie.
Publiczność po koncercie nie ukrywała, że zarówno sama idea koncertu, jak i występy młodych artystów wzruszyły i zachwyciły.
Tak dobrany repertuar wyjątkowy. Młodzi ludzie no szalenie zdolni, szalenie. No, i to, że przyjechali, oddali swój czas, poświęcenie, podróż, prawda, daleka, słyszeliśmy, żeby pomóc.
Koncert Uratujemy Cię to przede wszystkim wsparcie duchowe dla osób z problemem alkoholowym, ale nie tylko. Sylwkowi, dla którego śpiewano, można pomóc również przez Piotrkowską Fundację imienia Andrzeja Frycza Modrzewskiego. Jak zapowiadają organizatorzy, inne trudne problemy dzisiejszego świata również będą podejmowane na kolejnych koncertach. Muzyka, której nie da się grać bez emocjonalnego skupienia, pełnego wewnętrznego napięcia i improwizacji. Mowa o jazzie, który w Piotrkowie jest już gatunkiem dobrze znanym, a wszystko dzięki koncertom Old Town Jazz. Ostre brzmienie kontrabasu, delikatne dźwięki trąbki, rytm perkusji, do tego saksofon. Zespół Generation Next od pierwszych chwil występu zrobił na miłośnikach muzyki dobre wrażenie.
Pierwszy raz słyszymy ten zespół, ale myślę, że <laughs> będę wyrazicielem wszystkich tutaj przy stoliku. Bardzo fajnie, naprawdę fajnie. Pierwsza część bardzo udana.
Były tutaj standardy no właśnie z filmu i zespołu Messengers, który kiedyś oglądałem, ale już nie istnieje, bo
Czyli takie znane tytuły.
Tak.
Zespół występujący w piątek na Old Town jazzowej scenie Zielonej Oliwki to formacja nowego pokolenia jazzowego, stworzona przez dzieci gigantów polskiego jazzu. Choć zespół nie zagrał w Piotrkowie w pełnym składzie, to nie mogło zabraknąć na scenie Arka Skolika, który zaprasza muzyków na Old Town Jazz do Piotrkowa. A projekt artystom bardzo się podoba.
Takie projekty są bardzo potrzebne, bo no, ludzie nie zawsze mają możliwość spotkania się z dobrą muzyką jazzową, a niewątpliwie tutaj taka jest prezentowana, więc to jest bardzo fajna sprawa. No dzisiaj akurat pogoda nam sprawiła tak zwanego psikusa, prawda? Bo rozpadało się mocno i były burze, dlatego też przenieśliśmy się tuż obok tutaj w zacisze, prawda, osłonięci folią tarasów, ale jest naprawdę super. Akustyka w ogóle jest świetna i dobrze brzmi. Ludzie dopisali oczywiście, zresztą jak zawsze przecież tutaj, prawda?
Ci, których zabrakło w piątkowy wieczór na Old Town Jazz, a chcieliby usłyszeć formację Generation Next, będą mieli jeszcze ku temu okazję. Zespół zapowiada, że w Piotrkowie zagra jeszcze nie raz. W sobotnie letnie wieczory piotrkowski rynek tętni życiem. Tłumy mieszkańców przychodzą po to, by posłuchać dobrej muzyki. W sobotę dla piotrkowian wystąpił znany i lubiany zespół Grzmiąca Półlitrówa. Nie zabrakło największych przebojów grupy. Koncerty Grzmiącej Półlitrówy zawsze odbywają się przy pełnej widowni. Podobnie było w sobotę. O miejsca w ogródkach już na godzinę przed koncertem było trudno.
Jest klimat. Jakby nie było klimatu, to by ludzie by nie przychodzili.
Jaki jest ten klimat?
Niepowtarzalny.
Cokolwiek, żeby się w mieście działo. Jakikolwiek koncert czy coś.
Przychodzicie zawsze.
No nie zawsze, ale staramy się często zajrzeć.
Tuż po godzinie 20 zabrzmiały pierwsze przeboje i nie przeszkadzał nawet niepełny skład zespołu.
Panie barman, jeszcze nalej, nie za dużo, tak w sam raz. Nam do nieba coraz dalej, widać los nie kocha nas.
Sobotni koncert, jak każdy tej grupy, udał się znakomicie, bo doświadczeni muzycy mają swoje sposoby na publiczność.
W moim przypadku co ja robię? No od początku nie oszukiwałem w tekstach, nie udawałem, że umiem śpiewać, że umiem grać na gitarze, po prostu umiem wydobywać dźwięk z gitary. A ponieważ słowo śpiewane jest jakby bardziej nośne od słowa mówionego, więc doszedłem do wniosku, że jeśli mam coś do powiedzenia ludziom ciekawego, śmiesznego, czasami może mądrego też, to jednym z lepszych sposobów będzie zaśpiewanie tego ludziom.
Piotrkowska grupa niespełna miesiąc temu wywalczyła pierwszą nagrodę na festiwalu organizowanym przez Browar Ciechanowski. Spośród kilkudziesięciu wykonawców piotrkowska Grzmiąca Półlitrówa brzmiała najlepiej. Gratulujemy, a w przyszłą sobotę na rynku wystąpi piotrkowska Kapela Fakiry. Początek koncertu o godzinie 19.
Kiedy nagle gaśnie blask, który dotąd prowadził cię, Kiedy blednie światło gwiazd, a w każdym cieniu czai się lęk.
Na koniec jeszcze jedno muzyczne zaproszenie. Już w piątek melomanów czekają kolejne muzyczne emocje. Na dziedzińcu Miejskiego Ośrodka Kultury wystąpi Wojtek Baranowski z przyjaciółmi. Początek koncertu o godzinie 19. I jak zawsze w poniedziałek tuż po naszym serwisie program Nasze Miasto, z którego dowiecie się Państwo, jak pracują piotrkowscy urzędnicy oraz do kiedy trzeba zapłacić za śmieci. Ja dziękuję Państwu za dziś. Do widzenia.
Czasami śnię, że mam prawdziwą rodzinę.
Rodzinę, która nie zmienia się co 3 miesiące.
Jak byś się poczuł, gdyby zabrali cię od twojej mamy?
Myślisz, że poradziłbyś sobie lepiej niż ja?
Może ty pomożesz mi odkryć, kim jestem.
Gdybyś zechciał, znaczyłoby to dla mnie tak wiele.
Mogę cię uczynić szczęśliwszym, niż sobie wyobrażasz.
Dzięki temu poczułabym się kochana.
Może pewnego dnia znowu będę szczęśliwy.
Nie osiągnę tego bez mojej rodziny zastępczej.
W Urzędzie Miasta wita nas stos wniosków i kwestionariuszy oraz urządzenie, które wydaje bileciki, by można było załatwić swoją sprawę. Na pozór wydaje się, że czeka nas ciężka przeprawa, jednak jak się okazuje, nie jest wcale tak źle. W obsłudze urządzenia pomagają pracownicy, podobnie jak w wypełnianiu wniosków, ale jak widać, nie tylko w tym.
I jak załatwia się sprawy w Urzędzie Miasta?
No myślę, że dobrze.
Sprawnie wszystko?
Sprawnie, tak. <laughs> Także myślę, że wszystko jest w porządku.
Pracownicy pomocni?
Oczywiście, że tak. Jak coś się nie wie, to podpowiedzą, także.
Dość dobrze, dość dobrze i szybko.
Czyli nie jest to męczące?
Nie, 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 naprawdę nie ma ludzi, jest bardzo, bardzo i szybko, mówię prosto, można wejść wszędzie, nie ma ludzi.
Pracownicy pomagają, jak czegoś nie wiemy?
Tak, tak, tak.
Albo jak mamy problemy, bo tutaj widzę pani z wózkiem tutaj.
Tak, sami się angażują, nawet nie trzeba prosić.
Bardzo w porządku.
Szybko?
Szybko, szybko. Nawet nie myślałem, że tak szybko.
Nie jest to męczące.
No nie, tym bardziej, że niektóre sprawy wystarczy tu zrobić, a już tam potem to idzie sobie elektronicznie do innych urzędów.
Pracownicy pomocni?
Tak, tak. Nawet pani pomogła mi wypełnić.
Podobnie stwierdziło 1070 piotrkowian przebadanych przez niezależną instytucję, firmę Biostat, na przełomie marca i kwietnia tego roku. Aż 82% badanych mieszkańców, którzy korzystali z usług Urzędu Miasta, oceniło poziom tych usług jako wysoki.
Po raz drugi te badania zostały przeprowadzone, jako że pierwsze badanie firma zewnętrzna przeprowadzała na zlecenie Związku Gmin i Miast Śląskich w 2012 roku i w tym roku w okresie miesiąca marzec-kwiecień badania te powtórzono. Badania dotyczą jakości obsługi mieszkańców, jak i również jakości świadczonych usług, czyli kompetencji urzędników, terminowości wydawania decyzji administracyjnych, sposobu załatwienia sprawy, czyli całe spektrum problemów, z jakimi mieszkaniec przychodzi do, mogę już dziś powiedzieć, swojego urzędu, bo badania te pokazały, że mieszkańcy wysoko oceniają pracę urzędników, wysoko oceniają pracę urzędu. Śmiem twierdzić to na podstawie tychże badań i tego, że wskaźnik poziomu zadowolenia mieszkańców w stosunku do roku 2012 uległ poprawie, czyli zwiększył się stopień zadowolonych. Jest to tym bardziej dla nas symptomatyczne i cieszące, że na tle Wielu innych miast w regionie, miast podobnego typu, średnia jest obsługi wyższa w Piotrkowie Trybunalskim. Mieszkańcy wysoko oceniają kompetencje urzędników, uprzejmość, szybkość w załatwianiu spraw. Również i pojawiają się pozytywne oceny w zakresie pełnienia przez naszych urzędników funkcji doradczych dla mieszkańca, który częstokroć, nie znając procedur, chciałby się szczegółowo w tym zakresie zapoznać. Również mieszkańcy wysoko oceniają szybkość, z jaką sprawy ich są załatwiane. Że tak, ja notabene powiem, że przepis mówi, że w ciągu 30 dni należy sprawy mieszkańców załatwiać. No my nie wyczekujemy do 30 dnia. My, jeżeli sprawa jest do załatwienia od ręki, od ręki ją załatwiamy.
Jeszcze proszę powiedzieć, jakie ma znaczenie to badanie dla pracowników Urzędu Miasta.
Proszę pani, takie badanie ma w mojej ocenie bardzo, bardzo pozytywny element mobilizacyjny pracowników, że praca urzędnika, praca urzędu jest wbrew temu, co częstokroć się sądzi, pozytywnie oceniana, że urzędnik stara się być przyjacielem mieszkańca, bo on pracuje na rzecz mieszkańców. Urzędnik, sądzę, również ma i tą satysfakcję, że jest mieszkańcem tego miasta i ten urząd jest dla mieszkańców. To mieszkańcy kształtują wizerunek urzędu. To mieszkańcy proponują nowe rozwiązania, które usprawnią tęże obsługę.
Z całym badaniem oraz szczegółowymi wynikami można zapoznać się w raporcie, który znajduje się na stronie www.piotrkow.pl. 15 sierpnia mija termin dokonywania opłat za wywóz śmieci za miesiąc lipiec. W związku z tym, że 15 sierpnia jest dniem wolnym od pracy, wpłat można dokonywać do 16 sierpnia.
Jest prośba, żeby na przekazach czy przy wpłatach właściciel nieruchomości podał imię, nazwisko, a także adres zamieszkałej nieruchomości, z której opłata pochodzi i za miesiąc, którego ona dotyczy.
Gdzie mamy wpłacać te pieniądze?
Pieniądze mogą być wpłacane w kasie Zarządu Dróg i Utrzymania Miasta na ulicy Kasztanowej 31, mogą być wpłacane bezpośrednio w siedzibie Getin Banku, ulica Słowackiego 74 i mogą być wpłacane na konto. W ostatnim czasie został uruchomiony tak zwany wpłatomat, który znajduje się przy Urzędzie Miasta i tutaj też można, korzystając z wpłatomatu, dokonać opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi.
Wpłatomaty Urzędu Miasta czynne są 24 godziny na dobę, nie pobierają prowizji. Mieszkańcy spółdzielni mieszkaniowych, bloków TBS i wspólnot mieszkaniowych wpłat dokonują za pośrednictwem swoich administracji.